ChatGPT po raz kolejny gniecie system. Po ostatnich aktualizacjach, które wprowadziła firma OpenAI w swoim narzędziu, pojawiło się wiele nowych możliwości zastosowań czatu G P T. Jest ich wiele, ale dzisiaj omówimy sobie jedną z nich. Jest nią funkcja, dzięki której każdy może zbudować własnego chatbota w kilka minut i zaprojektować go do konkretnych zadań i według własnych potrzeb. Aby to zrobić, musisz mieć oczywiście płatną wersję czatu. Po lewej stronie w panelu głównym klikamy zakładkę Explore i otwiera nam się strona z naszymi chatbotami. Widzimy tutaj domyślne czaty, które zostały zaprojektowane przez OpenAI. Mamy na przykład generator obrazów Deli, generator naklejek, negocjator i wiele innych. Aby stworzyć własnego chatbota, klikamy Create a G P T. Teraz w panelu po lewej stronie mamy czat, który we wszystkim nam pomoże. Wystarczy wpisać, jakiego chatbota chcemy stworzyć, do czego będzie przeznaczony, jak ma się nazywać, w jakim stylu ma pisać, jak ma się do nas zwracać i wiele więcej. Czat, który tutaj jest, przeprowadzi cię przez cały proces. Można komunikować się z nim w języku polskim. Jeśli klikniemy zakładkę Konfiguruj, to możemy dostosować i ustawić naszego chatbota ręcznie. Na przykład możemy wgrać własne dane w pliku P D F, na których ma zostać wytrenowany. Po wszystkim klikamy przycisk Save w prawym górnym rogu ekranu i w panelu po prawej stronie możemy zacząć korzystać z naszego chatbota. A jeśli chcesz nauczyć się w pełni wykorzystywać potencjał czatu G P T, to mamy coś dla Ciebie. Właśnie trwa premiera naszego najnowszego e-booka, który jest kompletnym zbiorem podstawowej, jak i zaawansowanej wiedzy z zakresu wykorzystania czatu G P T. E-book z okazji Black Week możesz nabyć w bardzo atrakcyjnej cenie, a dodatkowo trwa promocja na nasz bestsellerowy kurs Business A I. Linki do promocji znajdziesz w opisie naszego profilu.